Cześć, witam, z tej strony specCat. Dziś kontynuacja pierwszego odcinka. Jeśli nie widziałeś, wbijaj na kanał. Odcinek pod tytułem Co powiedział lewy do operatora koparko ładowarki. Dziś jego kontynuacja. Dziękuję na wstępie wszystkim, którzy dali łapkę w górę i zostawili suba. Dziękuję również za komentarze pod filmem. Właściwie to komentarz, który się pojawił. Bardzo dziękuję, bardzo to miłe. Tą część filmu chciałem wrzucić w późniejszym terminie, gdy pojawi się większe grono widzów, ale z tym będzie problem. Siła przebicia na YouTube jest no ciężka. Nawet mój tytuł, który miał przyciągnąć widza, niestety go nie przyciągnął. Także skończyłem tamten pierwszą część na omawianiu warstwy bezpiecznej. Mówiłem o tej bezpiecznej warstwie, po której porusza się koparka przy takim wykopie. Ja mówiłem, że zostawiam dwadzieścia centymetrów. Ty, jeśli jesteś początkującym operatorem lub dopiero zaczynasz taką przygodę z, z, jako operator koparko-ładowarki, zostaw sobie tą warstwę grubszą, trzydzieści czterdzieści nawet centymetrów, dlatego że w takim podłożu koparka będzie ci z łatwością się zatapiać w grunt, czyli będą boksować koła. Piasek jest sypkim materiałem, nie ma na nim, na nim, na nim dobrej przyczepności i z łatwością koła boksują w niej. Także wygląda to tak, że jeśli byś wjechał taką koparką w taki grunt i zanurzył przednią łyżkę na, na dwadzieścia trzydzieści centymetrów, to koła zaczną ci tak y, obracać się w miejscu, że zrobisz dziurę nawet na, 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 na trzydzieści centymetrów. Także ty jako początkujący zostaw sobie tą warstwę większą.
Ja jako staro, stary operator zostawiam sobie dwadzieścia centymetrów, bo wiem, jak maszyna się zachowuje w takim gruncie i, i umiejętnie potrafię tą przednią łyżką sobie to zbierać na tyle, żeby nie, nie boksowały mi koła, tak? Także tak jak mówiłem, podgarniam sobie to pod koparkę tylną łyżeczką. Troszkę się trzeba namachać, żeby to poprzerzucać, no ale niestety taka, taka kolej rzeczy. I tak jak widzisz, mamy już tutaj zebraną dosyć dużą ilość materiału. Jest to lewa część jakby wykopu. I wszystko teraz będę przerzucał na prawą stronę, tak jakby na, na wprost wjazdu. I wywożę to przednią łyżką. Tak to wygląda. I teraz, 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 tak jak widzisz, przerzucam to na prawą stronę. Jesteśmy już tutaj jakby przy lewej skrajnej części wykopu. Inaczej mówiąc, to już jest końcówka tu wykopu. Co jakiś czas wykonawca sobie mierzy ten wykop, czy nie przegłębiony, czy nie wypłycony. Lepiej zostawić niewypłycony, bo w piasku on sobie z łatwością, gdy będzie robił ławy pod fundament, z łatwością sobie podbierze, jeżeli będzie miał za wysoko ten, ten piasek. Inaczej to wygląda, jeśli jest glina. W tym momencie no nie jest to wskazane, żeby zostawiać wyżej. Trzeba to podchodzić do tematu precyzyjnie, bo w glinie niestety, gdy zawyżysz taki wykop, to ten praco-, pracownik, który będzie to e, szalował, który będzie robił szalunki pod fundamenty, będzie musiał się nieźle napracować, żeby taką glinę zeskrobać. Dajmy na to, zostawisz za, za wysoko dziesięć centymetrów, to dla niego to będzie pół dnia roboty, żeby, żeby, żeby to zeskrobać. Nie dość, że zajmie mu pół dnia, to jeszcze strasznie się narobi. A to niewskazane, po to jest maszyna, żeby ulżyć człowiekowi i, i żeby się jak najmniej narobił, a do przyjemności łopatowanie w glinie nie należy. Także na to trzeba zwracać uwagę. No może teraz coś powiem o, o czasie, który poświęciłem na ten wykop.
A więc tak, rozwiązujemy rebusa. Pytanie brzmiało, ile zajęło mi czasu zrobienie tego wykopu. Odpowiedź brzmi cztery godziny. cztery godzinki i po pracy było. Sprzyjały tu takie warunki jak bliskość do, do miejsca, które, które było wyznaczone na składowanie urobku, czyli tego piasku, którego teraz widzicie, urobek tak zwany, czyli to sprzyja, jeżeli jest tak blisko. Niekiedy się tak zdarza, że wożę ten materiał piętnaście metrów dalej, bo, bo taki układ działki jest. Tu akurat ten układ działki pozwala na to, że można tą, tą ziemię odłożyć praktycznie obok. Także blisko było do przewożenia. cztery godzinki pracy, godzinka dojazdu, pół godzinki śniadania. Inwestor musiał zapłacić pięćset pięćdziesiąt złotych. Czy to dużo, czy to mało, to już, to już nie będę się tu nad tym roztrząsał. Ale kto sobie tam szacował, że tyle mi to zajęło czasu, także to, no to, to, to miał rację. To nie był duży wykop. Zdarza się, że robię takie wykopy po dziesięć godzin, nie takie, ale większe. Wykopy takie w sensie pod, pod fundamenty niekiedy trwają dziesięć godzin, niekiedy trwają piętnaście godzin. To zależy tam od, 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 od różnych rzeczy. Jeżeli będziesz śledził kanał, to, to na pewno będziesz miał okazję zobaczyć, jak wyglądają prace przy innych wykopach, w innych warunkach, także tam będę to może przybliżał. Tu jestem teraz jakby przy końcowym etapie tego wykopu. Wybieram ten, tą część zjazdową, która, która pozwalała mi na zjeżdżanie do wykopu. Zasięg ramienia pozwala mi na przerzucanie bezpośrednio za, za obrys budynku. Także tu już nie, wy, tu już nie wywożę przednią łyżką, tylko bezpośrednio na tą hałdę rzucam ten, ten urobek, przerzucam właściwie. Tak więc yy, robota moja do, dobiega końca. Filmik zakończający tą część również.
Mam tu jeszcze do zrobienia taki mały wypuścik, który nie był na początku w planie. Dopatrzyli się chłopaki, że trzeba jeszcze tam zrobić taki metrowy wypust długi na cztery metry. Właściwie to chcieli sobie go ręcznie zrobić, ale zdecydowali w sumie, żebym im to podkopał. Troszkę by mieli zabawy z tym ręcznie, no to jeszcze im to zrobię i... Także ten filmik, ta druga część dobiega końca. Dzięki za oglądanie. Powiem wam jeszcze tylko tyle, że niektórzy mi mówią, że ta praca jest nudna. To ja na to zawsze odpowiadam, że niby jest nudna, niby, że robi się cały czas to samo, ale to, że się jeździ po tych różnych budowach, to sprawia, że ta praca się robi ciekawsza, tak? Zmiana otoczenia. Często się zdarza, że zmienia się brygady. Mam kilka brygad jakby, które korzystają z moich usług na stałe. Zdarza się, że pracuję z nowymi ludźmi. Także to jest w tym momencie plus dla tego zawodu. Gdy zaczynałem przygodę jako operator koparko-ładowarki, to, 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 to dziesięć godzin mijało mi w takiej koparce jak, jak z bicza szczelił, jak to się mówi. Dziś po tylu latach mogę powiedzieć, że to nadal gdzieś mnie satysfakcjonuje ten zawód. Tu jest ten wypust, no, chcieli to dokopać ręcznie, no, no troszkę by musieli się nawajchować łopatą. Wajchować. Tak, tu już y, finał, finał. Dzięki za oglądanie jeszcze raz. Zapraszam ponownie. Następny filmik y, będzie przedstawiał również wykop pod fundamenty, tylko całkiem w innych warunkach. Całkiem, całkiem innych. Y, troszkę większy. Tu już ostatnie jakby ostatnie przewożenie urobku. Tam jeszcze po prawej stronie też podsypałem inwestorowi, bo postawi sobie tam garaż metalowy. Zażyczył sobie, żeby podsypać. Nie wiem, czy to widać, nie widać, nie widać. W przyszłości tutaj e, będę tutaj z innej kamery to wszystko kręcił. Mam e, na oku taką fajną kamerkę, która pozwoli mi na fajne ujęcia.
Także kanał będzie się rozwijał, zapraszam, zapraszam. <laughs> No. No dobra, to cześć i do następnego. Kłaniam się.